No i teraz mam już pierwszy rządek środkowego elementu. Dowiązywałyśmy od siódmej, od siódmego słupka nitkę i mamy dwie krateczki pełne, czyli siedem słupków obok siedem, o, obok siebie. Potem siedem naprzemiennych krateczek. Pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta. I znowu dwie pełne kratki na końcu, czyli siedem słupków obok siebie. Także ten element jest idealnie po środku motywu umiejscowiony. Drugi rządek środkowego motywu zmniejszamy o jedną kratkę z prawej i z lewej, czyli po trzy słupki są nieprzerobione i mamy tylko i wyłącznie naprzemienne kratki, a jest ich dziewięć. Pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna. Kolejny rządek, kolejne chyba cztery rządki będą w tej samej szerokości i będą identyczne. Wykonałam cztery kolejne rządki środkowego motywu, więc proszę popatrzeć, mam tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć rządków. Te cztery rządki są identyczne i one wyglądają tak: trzy kratki pełne, czyli dziesięć słupków, pusta, pełna, pusta i znowu trzy kratki pełne, czyli dziesięć słupków i takie cztery rządki powstały. Kolejny rządek jest bardzo podobny. Jedyna różnica to to, że zwiększamy o jedną kratkę z prawej i z lewej, czyli nabieram sobie pięć oczek łańcuszka i znowu dokładam po trzy słupki z prawej i z lewej strony, to znaczy powiększam o jedną pełną kratkę. O. Natomiast, mm, może jeszcze raz, natomiast te środkowe słupki też oczywiście sobie przerabiam, czyli w tym momencie będę miała cztery pełne kratki, pusta, pełna, pusta i cztery pełne kratki. A cztery pełne kratki, no to trzynaście słupków obok siebie, więc te trzy słupki poza robótką muszę dorzucić, czyli dorobić.
Tak, czyli tutaj przerobiłam po środku tak jak było i teraz znowu dorabiam trzy słupki poza robótką. Raz, dwa i trzy. I jeszcze kolejny rządek sobie zaczniemy, bo tutaj będziemy powiększały o dwie kratki z prawej i z lewej strony, więc przerzucam na drugą stronę. Będę robiła to powiększenie, czyli nabieram sobie osiem oczek łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko. Muszę dorobić sześć słupków poza robótką. Już mam dwa, trzy, cztery, pięć, no i sześć. I oczywiście z lewej strony też musimy dorobić tyle samo słupków, bo w, w tym momencie ta praca jest pracą symetryczną. O.
Proszę bardzo, ósmy rządek tego środkowego motywu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wspólnie zaczęłyśmy i też wspólnie skończymy. Powiększałam o dwie krateczki, czyli teraz mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pełnych kratek, czyli dziewiętnaście słupków obok siebie. Po środku na, na przemian pusta, pełna, pusta. I na końcu znowu sześć pełnych kratek, czyli dziewiętnaście słupków obok siebie. Poza robótką musiałam dołożyć, dorobić jeszcze sześć słupków. E, zaraz policzę, bo wydaje mi się raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Aha, czyli jeszcze jeden. To przy okazji pokażę, jak to wykonać. Czyli nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się tutaj w podstawę brzegowego słupka, przeciągam nitkę, nabieram na nią, na tą pętelkę oczko jeszcze jedno i chwytam po dwie. I już teraz mam ten rządek gotowy. Tak wygląda robótka. Środkowy etap liczę od tego rządku, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewiąty rządek. I tutaj powiększamy o jedną kratkę z prawej i z lewej strony, czyli tak naprawdę o trzy słupki sobie powiększamy. Na początek po powiększeniu mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć krateczek pełnych, czyli szesnaście słupków obok siebie, dwie puste, trzy pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie, dwie puste i znowu pięć krateczek pełnych. I przechodząc dalej, od razu przeskakujemy oczkami ścisłymi na siódmy słupek. Z siódmego słupka będziemy zaczynały, czyli przechodzę. Ok. I kolejny rządek tego środkowego motywu. Policzę jeszcze raz, który to jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziesiąty rządek. I tak, tutaj zmniejszamy o dwie kratki z prawej i z lewej, to znaczy sześć słupków zostawiamy nieprzerobionych z prawej i z lewej strony. I na początek robimy trzy krateczki pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie. Jedną pustą kratkę, dwie pełne, czyli siedem słupków, jedną pustą kratkę, dwie pełne, jedną pustą kratkę i na samym końcu znowu dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć słupków, czyli trzy krateczki pełne.
Jedenasty rządek. I tutaj jesteśmy w tej samej szerokości, robimy trzy krateczki pełne i teraz mamy na przemian siedem krateczek. Pusta pełna, pusta pełna, pusta pełna, pusta. I znowu trzy pełne kratki. A kolejny rządek w tej samej szerokości i też po bokach będziemy miały po trzy pełne kratki. Dwunasty rządek środkowego motywu drugiego etapu pracy. Trochę tu skomplikowane te wszystkie nazwy, ale mam nadzieję, że wiemy, o co chodzi. Jesteśmy w tej samej szerokości. Trzy krateczki pełne, jedna pusta, dwie pełne, jedna pusta, dwie pełne, jedna pusta i na samym końcu trzy krateczki pełne.